Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym przeglądzie rynków, pierwszym w tym tygodniu. Standardowo zanim zaczniemy, pamiętajcie o ryzyku. Handel instrumentami finansowymi wiąże się z wysokim poziomem ryzyka. Pamiętajcie również, że treść tego nagrania przekazuje jedynie informacje ogólne, które nie powinny być przez Was traktowane jako porada handlowa czy też oficjalna rekomendacja. Dobrze, drodzy Państwo, dziś od razu przechodzimy do platformy, bo mamy trochę wykresów do sprawdzenia. Platforma powinna już być dla Was widoczna, natomiast zanim przejdziemy do omawiania sytuacji technicznej, pamiętajcie, że dziś poznamy protokół z posiedzenia FOMC. Przypominam, jest to protokół, który jest szczegółowym zapisem posiedzenia Komitetu ustalającego politykę najważniejszego banku centralnego na świecie, czyli Fed, więc uwaga na podwyższoną zmienność. Natomiast dziś przegląd techniczny zacznijmy niestandardowo od indeksu niemieckiego, a to dlatego, że zobaczcie. Zobaczcie, jeśli chodzi o perspektywę D1, to patrząc na ocenę wskaźników, to już RSI, co jak na ostatnie standardy DAX-a jest dosyć niespotykane, RSI faktycznie weszło w strefę wykupienia pierwszy raz od początku roku, od lutego 2023 roku. Wtedy to nie był żaden wiążący sygnał, przynajmniej przez okres, w którym ten sygnał został wygenerowany. Natomiast pamiętajcie, RSI traktujemy jako taki swego rodzaju filtr, który wskazuje, czy inne sygnały są dla nas wiążące. Natomiast tych sygnałów jak na razie z perspektywy interwału dziennego nie ma. Na MACD nie ma mowy o żadnym sygnale spadkowym, a jeśli chodzi o samą interpretację świec, to istotnie dotarliśmy do ważnej strefy oporu. Pojawiła się reakcja spadkowa wczoraj, ponieważ zobaczcie, cena zamknięcia jest poniżej ceny otwarcia, natomiast zdecydowanie nie jest to sygnał spadkowy stricte, bazując na definicjach sygnałów spadkowych z formacji świecowych. No ale coś, jakby już ta wczorajsza świeca wskazuje na jakąś słabość popytu, co wcale nie musi zmaterializować się głębszym spadkiem, bo mówimy o perspektywie D1. Natomiast gdy zejdziemy sobie na interwał 4-godzinowy, to tutaj pojawiają się pierwsze oznaki słabości tego impulsu wzrostowego i tu podkreślam, nawet jeśli na H4 pojawi się sygnał spadkowy, to pamiętajcie, że to jest wtedy też sygnał, który wskazuje ruch na H4. A pamiętajcie, że ruch na H4, nawet ruch spadkowy na H4 nie musi oznaczać zanegowania tego ruchu wzrostowego na D1. To może być tylko i wyłącznie traktowane według mnie jako sygnał do korekty ostatniego impulsu, a nie całego ruchu. Pamiętajcie o tym, bo to jest bardzo ważne. No i o czym mówię? Zobaczcie, jeśli chodzi o interwał H4, to popatrzcie na relację między wskaźnikiem MACD i RSI a zachowaniem DAX-a. Zobaczcie, między tym poziomem a nowym szczytem no mamy sekwencję wyższych szczytów, natomiast w tym samym czasie, zobaczcie, MACD tego nowego szczytu nie wyznacza, a nawet nieco spada. Również w przypadku RSI to wygląda podobnie. Nie jest to dywergencja, która by była jakoś ekstremalnie widoczna, ale spełnia ona definicję tejże dywergencji, więc też uznaję ją jako wartą wspomnienia tutaj. No i drodzy Państwo, przypominam, że dywergencja jest sygnałem słabości trendu, w tym przypadku impulsu na H4. No i drodzy Państwo, co teraz w dalszej kolejności? No, przede wszystkim zobaczymy, ponieważ też dywergencja nie ma 100% skuteczności, jeśli chodzi o wskazywanie kierunku ruchu. No i musimy zobaczyć, czy zostanie tutaj ta sekwencja wzrostowa na H4 złamana i jeśli te dołki tutaj zostaną wybite, to no, rośnie szansa na jakąś głębszą korektę. No, głębszą oczywiście z perspektywy H4. Na pierwszy rzut oka tą ważną strefą jest przede wszystkim tutaj ta strefa w pobliżu tego impulsu, no a poniżej to każda kolejna świeca, która poprzedzała kolejny impuls wzrostowy, więc potencjalnie to może być jeden z pierwszych celów korekty. Z tym, że ta korekta się wcale nie musi wydarzyć, ale sygnały osłabienia są. I zobaczcie, jeśli chodzi o S&P, to z perspektywy interwału dziennego Zobaczcie, tu sprawa wygląda nieco inaczej, ponieważ cały czas mamy ruch, mamy mocny, wczoraj mieliśmy bardzo mocny ruch wzrostowy, cały czas jesteśmy w tym mocnym impulsie, który zobaczcie, w tym licząc tak naprawdę od końca października, pomijając fakt, że tych świec spadkowych było naprawdę niewiele, to największy ruch w dół to chyba jest ta świeca. No i to, drodzy Państwo, jest zaledwie 50 punktów na S&P 500, więc naprawdę niewiele. No i drodzy Państwo, też, żeby to nie zabrzmiało, że ja jakby tutaj próbuję wskazywać na scenariusz spadkowy, który wrzuca nas ponownie w objęcia bessy, niekoniecznie, nie o to chodzi, tylko zwracam uwagę na fakt możliwej korekty tak mocnego impulsu. I tu również zobaczcie, na H4 też jest ta dywergencja, mamy wyższą cenę, a w tym samym czasie wskazania MACD notują niższy, no i właśnie, czy szczyt, bo tutaj, drodzy Państwo, jest jedna różnica między DAX-em a S&P, jeśli chodzi o interpretację tych wskaźników, ponieważ o ile na DAX-ie, zobaczcie, gdzie to jest, tutaj zobaczcie, mamy sygnał spadkowy, tak w przypadku amerykańskich indeksów tego sygnału, przepraszam, tego przecięcia, czyli też oczywiście też sygnału nie ma. Czyli tutaj jeszcze niekoniecznie MACD na S&P wyznaczyło ten szczyt. Może się okazać, że będziemy mieć jeszcze wzrost, bo zobaczcie, słupki są na zielono, więc tutaj ta dywergencja nie jest taka oczywista. Na DAX-ie wydaje się, że już z większym prawdopodobieństwem można wskazać, że ona no po prostu wystąpiła. Natomiast tak czy inaczej, zobaczcie, żeby jeszcze tutaj pociągnąć MACD do góry, to potrzeba by było natychmiastowego jeszcze mocnego wzrostu na H4, na S&P. Jeśli tak się nie stanie i teraz rozpocznie się jakiś ruch spadkowy, to tu ponownie zostanie wygenerowany sygnał spadkowy, no i wtedy o dywergencji będziemy mogli już powiedzieć z pełną stanowczością. Zresztą zobaczcie, na RSI jakby już linia już skierowała się na południe, więc tu również o tej dywergencji w tym przypadku powiedzieć możemy, że ona wystąpiła. Dobrze, idźmy do surowców. Jeśli chodzi o rynek ropy, pamiętajcie, że wchodzimy w tydzień poprzedzający spotkanie grupy OPEC+, no i samego kartelu OPEC, więc rynek będzie nam dostarczał wielu różnych wiadomości, przecieków, natomiast no, domyślcie się oczywiście, że jest to tylko i wyłącznie nabijanie klików przez popularne portale ekonomiczne, a to dlatego, że w trakcie spotkania dyskutuje się różne scenariusze, więc też jakby przeciek o ruchu w jedną bądź w drugą stronę nie jest niczym nowym i niczym, co powinno nas jakoś zadziwiać. Natomiast no, pamiętajcie o wszystkich argumentach, które przedstawiałem Wam na przestrzeni ostatnich kilku tygodni i na przykład artykuł, który się pojawił w ubiegłym tygodniu, że OPEC miałby decydować się na cięcie w odpowiedzi na wydarzenia w strefie Gazy, to już na podstawie chociażby analizy skutków embarga z 1973 roku, to powinniście już wiedzieć, że coś takiego należy wsadzić między bajki i jest to straszny paszkwil. Dobrze, natomiast przechodząc do sytuacji technicznej na rynku ropy. No spójrzmy na interwał D1. Zobaczcie, wczoraj mieliśmy kontynuację odbicia, no i zobaczcie, mamy wybicie z tego inside bara, wybicie w górę, więc należy to traktować jako sygnał wzrostowy. Zobaczcie również MACD, już słupek się świeci na zielono, więc jest to sygnał wzrostowy. Natomiast dla mnie sprawa nie jest jeszcze rozstrzygnięta i kluczowy do oceny będzie ten poziom, czyli zobaczcie, tu mamy cały czas sekwencję spadkową, nowe dołki, korektę, wybicie. No i teraz kluczowe dla mnie będzie to do oceny, czy będziemy mieć zmianę charakteru rynku, czy nie, czy rynek wybije maksimum i ten szczyt z 14 listopada. To jest dla mnie kluczowy poziom. Jeśli ten poziom zostanie wybity, to tutaj powyżej mamy jeszcze ważną strefę oporu. No i jeśli rynek zarówno wybije ten poziom, jak i tę strefę oporu, wtedy też no, trzeba będzie rozważyć, czy ten ruch spadkowy z D1 nie jest już zakończony. Jak na razie sytuacja jeszcze nie jest jednoznaczna. Jeśli chodzi o złoto, to tu, drodzy Państwo, zgodnie z analizą weekendową, sytuacja cały czas jest wybitnie prowzrostowa, może nawet nie wybitnie, po prostu jest prowzrostowa ze strony RSI, ani MACD nie ma żadnych sygnałów, które by wskazywały na jakieś wykupienie rynku i słabość trendu wzrostowego. Korekta zakończyła się w bardzo przejrzysty sposób, no i jak na razie mamy negację wszystkich sygnałów, które poddawały pod wątpliwość dalsze wzrosty. Jak na razie wszystko wygląda prowzrostowo. Zobaczymy, czy cenie uda się przebić te tutaj lokalne szczyty.
Dobrze, idźmy dalej. I też oczywiście zastrzeżenie, pamiętajcie, że jeśli chodzi o prawdopodobieństwa, to nawet jeśli sygnały techniczne wskazują jeden kierunek, to wcale nie musi oznaczać, że ten kierunek się na pewno zmaterializuje. To taka wstawka bezpieczeństwa, natomiast warto jest też no, wyzbyć się tej przesadnej pewności siebie, jeśli chodzi o rynek i będę zawsze to podkreślał. Dobrze, jeśli chodzi o miedź, zobaczcie, też omawiałem to w weekend, ale pojawiło się pytanie w piątek i to dwukrotnie chyba o właśnie miedź, więc przypomnę osobom, które nie oglądały programu w weekend. Zobaczcie, na miedzi też jest widoczna sekwencja, która chociażby pojawiła się na euro-dolarze. Zobaczcie, mamy cały czas sekwencję spadkową, tutaj zebranie płynności, tu mieliśmy wybicie ostatnich szczytów w ruchu spadkowym, cofnięcie, sygnał wzrostowy, no i zobaczcie, piękny, piękny ruch wzrostowy mamy od kilku dni na miedzi. To jest coś nowego po tych <laughs> kilku tygodniach męczarni w ramach tych korekt. No i zobaczymy, ponieważ no, takim docelowym poziomem pierwszym przynajmniej ewentualnego ruchu wzrostowego powinna być właśnie ta strefa w pobliżu 395 centów za 1000 funtów. Dobrze, idźmy dalej do walut. Pary z dolarem szeroko omówiłem w analizie w niedzielnej analizie, więc tam też odsyłam osoby zainteresowane funtem, euro i tak dalej. Natomiast spójrzmy sobie na Australijczyka do dolara amerykańskiego, gdzie sytuacja jest bardzo podobna, bo cały ruch na rynku forex przede wszystkim wynika z osłabienia dolara, które przede wszystkim rozpoczęło się w tym momencie. To były, przypominam, końcówka października, przełom listopada, października, kiedy właśnie też decydowały się losy dalszego ruchu na rynku amerykańskich obligacji. No i spójrzmy, przypominam, mamy tu również wyłamanie sekwencji spadkowej, wybicie tutaj tych ostatnich szczytów w ruchu spadkowym. Zobaczcie, pojawia się tutaj bardzo fajny order block, który powoduje właśnie powstanie nierównowagi, które wybija ostatnie szczyty, więc też zmienia charakter rynku. Cofnięcie do zasięgu tego order blocka, no i drugi impuls wzrostowy, który jak na razie trwa, wybił ostatnie szczyty. No i tu, drodzy Państwo, taką ważną strefą podaży, którą no, można traktować jako taki domyślny cel ruchu wzrostowego, jak na razie przynajmniej, jest właśnie strefa w pobliżu, dosyć szeroka strefa, ale to wynika właśnie z zasięgu tych świec, czyli strefa 0,667.
Dobrze, i zobaczmy sobie na pary z jenem, ponieważ zobaczcie, korekta na parach z jenem trwa w najlepszej. To nie wynika już tylko i wyłącznie z siły, słabości dolara, ale również z siły jena, bo o euro jenie mówiłem więcej, o tych pęknięciach, które widać było po zakończeniu ostatniego tygodnia i które się bardzo fajnie rozwinęły wczoraj. Ale zobaczmy sobie właśnie na parę dolar amerykański do jena. Tutaj, drodzy Państwo, no, ten ostatni ruch wzrostowy jest trudny w analizie, bo te korekty były dosyć płytkie, a ruch w górę odbywał się w taki no, mało przekonujący sposób i też to utrudnia oczywiście wyznaczenie właściwych poziomów korekt i początku impulsu. Natomiast no ja zgodnie gdzieś starając się być jak najbardziej dokładnym, uważam, że to jest ten poziom, czyli poziom 149 i 111 to oczywiście jest, przypominam, cena jednego dolara w jenach. No i zobaczcie, tutaj mamy wyraźne rozpędzenie spadków po tym sygnale spadkowym. No i zobaczcie, to jeszcze lepiej widać na H4, że ten poziom został w bardzo przekonujący sposób wybity. No i wydaje się, że jest szansa na jakąś głębszą korektę na jenie. Oczywiście to podkreślam kolejny raz, jeśli chodzi o perspektywy dla jena, one cały czas nie są rozstrzygnięte, bo mimo wielu sygnałów, mimo wielu komentarzy, że Bank Japonii będzie zmieniał po latach swoją politykę, to dane jakby nie wskazują, że cele wyznaczone przez Bank Japonii zostały zrealizowane, co może wskazywać, że ten trend osłabienia jena będzie mieć swoją kontynuację. Natomiast to wcale nie wyklucza jakiejś chwilowej korekty, tak zresztą jak to miało miejsce kilka miesięcy temu, tutaj w październiku ubiegłego roku i być może tu również jest początek jakiegoś głębszego ruchu w dół w tym momencie. Oczywiście jeśli ruch będzie kontynuowany, to ważną strefą jest przede wszystkim poziom w pobliżu 144, 145 jenów za dolara. I drodzy Państwo, jeszcze spójrzmy sobie szeroko na parę euro-jen, bo ta para była jednym z głównych instrumentów naszego niedzielnego przeglądu. I zobaczmy sobie z perspektywy właśnie SMC. Tu wszystko bardzo ładnie się zgadza. Mieliśmy mamy bardzo klarowne nierównowagi spadkowe. Zobaczcie, cofnięcie do order blocka, sygnał spadkowy i ruch w dół. I tu, drodzy Państwo, pierwszym celem ruchu spadkowego jest ta strefa, to jest cały czas strefa wyznaczona w niedzielę, w pobliżu poziomu 160, 800 plus minus. I tu, drodzy Państwo, trzeba będzie być uważnym, bo tutaj zobaczcie, mieliśmy właśnie bardzo mocną reakcję popytu kilka dni temu, więc też trzeba na tę strefę mocno uważać. Jeśli tutaj podaż, mówiąc kolokwialnie, przejedzie się po tej strefie, to oczywiście otwiera się droga do dalszych spadków. Dobrze, i na koniec para dolar australijski do dolara kanadyjskiego. Tu, drodzy Państwo, podobnie jak na parach z dolarem, ta sekwencja wzrostowa była, no jakby, przepraszam, tutaj ta sekwencja spadkowa została zanegowana w bardzo przejrzysty sposób z perspektywy SMC. No i dlatego też tym bardziej trzeba być wyczulonym na tutaj dwie ważne strefy podażowe, bo tutaj też może pojawić się reakcja spadkowa po tak mocnym ruchu wzrostowym, szczególnie że jeśli chodzi o parę dolar australijski do dolara kanadyjskiego, to tutaj nie mówimy o jakimś skrajnym wyprzedaniu tej pary. No oczywiście ta para w takim ujęciu szerszym też jest raczej bardziej tania, dolar australijski jest bardziej tani względem dolara australijskiego, względem dolara kanadyjskiego niż drogi. Natomiast tak czy inaczej nie jestem przekonany, że to jest jakiś początek większego ruchu wzrostowego na tej parze, więc tutaj trzeba być wyczulonym na ewentualne sygnały spadkowe, które będą pojawiać się w pobliżu tych dwóch stref, które są oczywiście szczytami w ramach poprzedniego ruchu spadkowego. Dobrze, dziękuję Wam za uwagę. Słyszymy się dziś również o 20. Zapraszam na kolejny webinar o SMC. Link oczywiście do zapisów jest na stronie Admirals. Może to jeszcze pokażę. Dziś będziemy mówić o szukaniu płynności. I oczywiście link do zapisów jest na sekundkę, już to jest na stronie Admirals. Tutaj wystarczy kliknąć i będziecie mogli się zarejestrować. Jeśli uczestniczyliście już w poprzednich webinarach o SMC, to nie ma konieczności ponownego zapisu. Otrzymacie link bezpośrednio na swój adres mailowy. A jeśli chodzi oczywiście o nagranie na YouTube, pojawi się w pigułce skrót tego webinaru jutro. Dobrze, dziękuję, życzę Wam powodzenia i do usłyszenia na kolejnych przeglądach. Słyszymy się w czwartek o 9:15.